Dlaczego tak trudno zdać maturę z WOS-u na dobry wynik? Jest to związane z podstawą programową. Czy wiedziałeś, że od 2018 roku podstawa programowa była zmieniana aż 7 razy? To znaczy, że aż 7 razy maturzyści powinni śledzić te zmiany. Czy to robili? Oczywiście, że nie. Z tego też względu nieśledzenie zmian w podstawie programowej wpływa na wynik na maturze z WOS-u. Jeśli chcesz dowiedzieć się o wszystkich zmianach w podstawie programowej, przygotowaliśmy dla Ciebie darmowy PDF do pobrania na stronie akademiawosu.edu.pl. A jeżeli chcesz od razu mieć źródło, które realizuje wszystkie najnowsze wymagania podstawy programowej, to zapraszam Cię na nasz kurs maturalny na stronie akademiawosu.edu.pl. Jest to najlepiej oceniany kurs maturalny z WOS-u.